W roku 1949 na bazie samochodu Star 20 wojsko wymyśliło, aby samochód łącznie z gąsienicami był ciągnikiem artyleryjskim. Pomysł zapotrzebowania na taki ciągnik artyleryjski był nadal i pomimo trzech egzemplarzy próbnych Stara SG-10 na bazie Stara 20, które sprawdzały się w terenie, w roku 52 podjęto decyzję o zbudowaniu samochodu stricte wojskowego, terenowego dla potrzeb wojskowych. Dlatego też w roku 58 powstaje Star 66, który praktycznie wygląda tak, jak te samochody za mną. Star 66 jest testowany, wdrożony do produkcji jako ciągnik artyleryjski. Również był Star 44 jako równoległy projekt, czyli samochód z napędem 4x4, ale nie było tyle pieniędzy, aby obydwa projekty w jednym czasie mogły funkcjonować, dlatego do produkcji wchodzi Star 6x6 o symbolu Star 66 z silnikiem S47, silnikiem benzynowym. Produkcja tego samochodu jest w latach 1958-1965, gdzie dalej od roku 65 jest Star 660 M1 i produkowany jest przez 3 lata. Następnie aż do roku 83 produkowany jest Star 660 M2 i między innymi te samochody są za moimi plecami. 70 lat od tych wydarzeń, dziś jesteśmy na zlocie Stara 660, Stara 66 w Jaworznie, gdzie dziś w terenie będziemy te samochody po tylu latach sprawdzać, testować, jeździć nimi i myślę, że dadzą radę pomimo dziś ciężkich warunków atmosferycznych, jakie nas czekają, ponieważ mamy deszcz, na pewno będzie dużo błota, będzie ciężki teren. Zobaczymy, co te samochody po tylu latach potrafią, jak sobie radzą. Zapraszam.
Witam Cię, komandorze zlotu Stara 660.
Witam.
Marianie, powiedz mi, która to już jest edycja?
Piąta. Wiktoria.
Piąta edycja. I posłuchaj, dzisiaj, jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza. Jest inaczej niż zwykle. Mamy po deszczu i zapowiadają się burze.
Osobiście nie narzekam na pogodę. Traktuję wszelkie ostatnio prognozy jako element oddziaływania psychologicznego na społeczeństwo. Miało lać jeszcze bardziej, miały być deszcze monsunowe. Faktem jest, że z tego powodu mamy tu kolegę Jacka. Przyjechał ze Słupska, niestety nie podobała mu się jazda w deszczu, więc przyjechał samochodem osobowym. Szkoda. W ogóle jakieś awarie są, bo paru uczestników zdeklarowanych zepsuły im się telefony i ich nie odbierają, a części zepsuły się samochody. Cóż za przypadek! Co za przypadek!
A może wymiękli po prostu na skutek pogody.
Nie wiem, niech żałują.
Posłuchaj, opowiedziałem jako wstęp do tego reportażu taką historię o historii samochodów terenowych, polskich samochodów terenowych.
O tym, że Star właśnie już w 49 był Star SG-10, który gąsienicowy.
Gąsienicowy, tak.
I to był pierwszy pomysł samochodu terenowego wojskowego samochodu. Potem był Star 66 w roku 58 i praktycznie 70 lat od powstania Stara terenowego, Stara 66, Stara 660, a te samochody nadal dzielnie, mam nadzieję, że dzisiaj to udowodnimy, dzielnie sobie radzą w terenie cały czas.
No cóż mam powiedzieć, no do tego zostały stworzone. Do celów wojskowych. Faktem jest, 70 lat temu trochę inaczej wyglądało pole walki. Teraz może się bardziej to przeniosło do nieba. Auta terenowe dalej są potrzebne, jednakże z tego co obserwuję, to raczej cięższe. A następca Stara 660, czyli 266 jest nadal modernizowany.
Więcej
W tej chwili przecież wszyscy znamy wiadomość, że firma w Starachowicach będzie kilkaset modernizowała samochody 266, które są rozwinięcie tego, którym jedziemy.
Zgadza się, te samochody, to co ja zawsze podkreślam, były testowane w warunkach naturalnych zawsze, nie tylko na torze prób, ale również podczas wielu podróży po świecie. To uważam, że jest najlepsza reklama tego samochodu.
Na pewno tutaj wspomnę znanego podróżnika Dobiesława Walkowskiego, którego pan redaktor wyciągnął, że tak powiem, z szafy.
Tak, to
Gdyby nie twoja działalność, to być może zostałaby zamknięte w szafie jego notatki, ale ten człowiek objeździł Azję i Afrykę, dokonał samotnego przelotu takim samochodem przez Saharę, to wydaje się nieprawdopodobne, ale tak było.
zgadza się, Dobiesław, jak mogę to powiedzieć, jest ikoną. No dziś możemy powiedzieć ikoną, no mieliśmy szczęście go poznać, z nim porozmawiać. Człowiek skromny, a zarazem jak bardzo charyzmatyczny i jak on to zawsze mówił, był jedną integralną częścią tego samochodu, bo od tego samochodu zależało jego życie.
Ciekawy odcinek był przed chwilą. Test na przyczepność. Wszystko poszło pozytywnie. Myślę, że kierowcy są zadowoleni, bo każdy zdał egzamin.
Ostry zjazd z góry, a potem maksymalnie pod górę i to po błocie.
Znaczy tutaj z góry to tam nie jest problem, tylko ten podjazd pod górę jest gliniasty, mokry i po trawersie. Także każdy z wozów poleciał na lewo, potem musiał się wyciągać. Zresztą widać na materiale filmowym. Fajnie wyszło, fajnie.
Znajdujemy się w samochodzie, który pilotuje konwój Stara. Tutaj chłopaki są, jakby to powiedzieć, w obsłudze tego otoż zlotu. Powiedzcie mi, jakie wasze są zadania na tym zlocie i ten samochód jakie ma za zadanie?
Ten samochód ma za zadanie pilnować poprawności kolumny, aby się nie rozłączyła, aby pojechała w poprawnym kierunku. Oraz też torujemy, jakby jakieś gałęzie były, to torujemy drogę.
Jesteście synami Mariana, czyli komandora tego zlotu, tak?
Dokładnie. Pomagamy, bo nam się to podoba po prostu. Okazja do bycia przewodniczącym jest na pewno ciekawym doświadczeniem. No i sama jazda takim wozem jest czymś nie do zapomnienia.
Trasa ciekawa. Kto przygotowywał trasę?
Przygotowywał ją mój ojciec Marian oraz czasem coś tam zasugerowałem, no i wyszła, mam nadzieję, ciekawa trasa, chociaż czasami będzie ciężka.
No dzisiaj warunki pogodowe są deszczowe, burzowo, także stopień trudności wzrósł.
Myślę, że jest tak 7-8 na 10. Będzie błota za te wszystkie cztery edycje, które były bardziej piaszczyste i wodne niż błotniste.
Dobrze, także bawimy się tutaj wszyscy razem przednio. Zobaczymy, co jeszcze nam dzisiaj dzień pokaże. Jak widzicie, tutaj jest mój kamerzysta z mojego teamu Star TV. Kuba, jak tam na zlocie się bawisz?
Chyba dobrze. Dopiero początek, zobaczymy pod koniec. Czy będziemy w ogóle jeszcze w stanie mówić.
My ciągle w robocie, także co, czerpiesz z tego jakąś przyjemność pomimo wszystko, że musimy to filmować, albo chcemy i możemy i lubimy to.
No oczywiście, że czerpię jakąś przyjemność. Przynajmniej mam wstęp tam, gdzie niektórzy nie mają. <laughs> Są z tego plusy. No czy ciężka jest to praca? No jest przyjemna.
Jesteśmy na zlocie Stara 660 w Jaworznie i rozmawiam tutaj z grupa militarna Śląsk, komendant stowarzyszenia. Sporo macie aut, sporo macie sprzętu. Może kilka słów opowiesz o swojej działalności.
Okej, jestem tutaj po raz kolejny, już nie pamiętam, który, od samego początku na wszystkich zlotach Stara byłem. Jestem nazywany komendantem, <laughs> dlatego że teoretycznie rzecz biorąc, przynajmniej tak bym chciał, dowodzę grupą Śląsk z Zabrza.
No, w każdym razie przyjeżdżamy tutaj co roku, bawimy się świetnie. Akurat nie mamy stara typowej pszczółki tak do pojeżdżenia tutaj, ale atmosfera jest zarąbista. Zresztą bardzo ciekawy jest sam pomysł zorganizowania imprezy stricte tematycznej, więc imprezy Stara, zlot Stara. Takich imprez w Polsce za dużo się nie dzieje. Chyba troszeczkę widzę, że próbuje kompania Bytom zorganizować zlot Ziła. W tym roku też żeśmy byli u nich na zlocie, też zaprosili dużo Ziłów. W każdym razie zlot Stara jest jednak niepowtarzalny. Atmosfera sympatyczna, teren przede wszystkim jest przepiękny do jazdy. Te stare mogą się sprawdzić w tym terenie doskonale.
Z twoich ust takie słowa odnośnie organizacji zlotu to rzeczywiście może być wyróżnik, ponieważ jesteście rozpoznawani w Polsce.
Okej.
Ja obserwuję też waszą stronę. Sami organizujecie jakieś wydarzenia. Może przybliż kilka waszych wydarzeń.
Nasze wydarzenia to przede wszystkim jest impreza pod nazwą Kryptonim Poligon. Jest to impreza zamknięta tylko i wyłącznie dla militarystów, nie zapraszamy ludzi z zewnątrz. Dlatego chyba cieszy się dość dużym powodzeniem, bo z roku na rok jest coraz więcej osób. Jest impreza, która jest w tym roku pod koniec września. Wszystkich, którzy kochają mundury, mają sprzęt militarny i chcieliby uczestniczyć w naszej zabawie, serdecznie zapraszamy. Atmosfera jest naprawdę zarąbista. No jak na każdym zlocie jest wpisowe w tym roku ze względu na inflację, dobrze, na inflację wpisowe jest troszeczkę większe. W zeszłym roku było 4 browarki na głowę, w tej chwili jest sześciopak. No niestety <laughs> inflacja nastąpiła.
To, co mogę powiedzieć o was, no to macie nie tylko samochody, ale macie czołgi, co zresztą tutaj jest, można powiedzieć, dla mnie no, ogromny szacun za to, bo to nie każdego jest stać i nie każdy ma taką ułańską fantazję i trzeba to utrzymać, trzeba się na tym znać. Ale wiem, że przyjechaliście starym 266.
Mamy na przykład Krasulę, startowe stanowisko dowodzenia, które jest druga w Polsce. Nie ma więcej krasul, są dwie. Jedną dziś widziałem w Darłowie w tym roku, bardzo ładnie utrzymano. W każdym razie druga jest moja i no, ta nam służy jako kamper i wygodnie się w tym śpi, wygodnie żeśmy to zaadoptowali. Ona z zewnątrz przypomina, jest tylko i wyłącznie krasulą i w środku <laughs> przypomina czy wygodne gniazdko do mieszkania. Niemniej jednakże, no, fajnie, że udało się nam tego typu wóz zaadoptować. Jest to pojazd, zabudowa startowego stanowiska dowodzenia jest trudna do adaptacji, ze względu na to, że jest przeszklona ze wszystkich stron jak akwarium.
Jeżeli jest prosta powierzchnia, nie jest pod górkę, ruszamy z dwójki. Jedynka jest do ruszania z dużym obciążeniem, czy też pod górę. Układ biegów tutaj widzimy charakterystyczne. Jedynka naprzeciw wstecznego. Dlaczego tak jest? Jeżeli samochód znajdzie się w ciężkich warunkach, w dziurze po prostu, w dziurze w błocie, no to należy go rozbujać tył do przodu. Więc takie przełączanie biegu tył-przód jest wygodnie, nie trzeba szukać gdzieś wstecznego, wciskać, tylko jest tył, przód, tył, przód. Prędkość optymalna tego samochodu na szosie to 60-65 km na godzinę. Później robi się głośno, silnik jest na wysokich obrotach. Ale to jest samochód dla ludzi nie śpieszących się. No następny. Tutaj
Tutaj,
obowiązuje zasada, że poprzedzający pilnuje następnego. No nie ma inaczej możliwości utrzymania kolumny w szyku.
tak jak wspomniałeś, to jest piąty zlot, czyli pewne doświadczenia, jeżeli chodzi o zlot Stara są, ale doświadczenia twoje są o wiele większe, ponieważ przez wiele lat jeździłeś po różnych zlotach, rajdach samochodowych. Stąd też komandorowanie w twoim wykonaniu jest to takie naturalny, bezwarunkowy odruch.
Lubię. Jest to jakieś tam spełnienie takiej wizji.
Powiedz mi,
Powiedziałem, że wpadłem na pomysł zrobienia takiego zlotu. Kiedyś chyba w 2018 roku duża ekipa z Polski jechała na zlot do Pardubic. Tak się złożyło, że pojechały tam trzy Stary 660 i bardzo mi się spodobała taka kolumna Starów jadąca przez góry w Czechach. No i tam po paru latach postanowiłem zrobić tutaj taki przejazd, no stąd się to wzięło.
Jak dzisiaj możesz zdradzić, zaplanowałeś ten przejazd? Czy czeka nas coś hardkorowego, czy już ogólnie same warunki dzisiejsze są pewnym podniesieniem?
Dlatego w tej chwili zrezygnowałem z przejazdu przez wodę, bo wody mamy dosyć, a zależy mi na przejechaniu dwóch odcinków. Zobaczymy, no nie będę wyprzedzał faktów. Sytuacja jest dynamiczna, tutaj jedne drogi są zamykane, drugie otwierane. Jeszcze jest inna sytuacja niż 3 dni temu, więc zobaczymy, co wyniknie po drodze.
Zlot Stara 660 w Jaworznie dobiegł końca. Żegnamy się w strugach deszczu. Na szczęście wczoraj, pomimo ciężkich warunków atmosferycznych, pomimo tego, że wcześniej też padał deszcz i jeździliśmy w dużym błocie, poziom trudności był dosyć wysoki, jeżeli chodzi o jazdę terenową. Wszystkie samochody dały radę, załogi wróciły do miejsca, do bazy, do miejsca wyjazdu. Dziś kończymy piąty zlot Stara 660, już to jest piąta edycja, 5 lat minęło od pierwszego zlotu i czekamy na kolejny.